Siema widzowie, dzisiaj sobie zagramy inną grę niż Brawl Stars, a mianowicie w Pet Simulator, nie X, tylko 99. Także ja wybieram dwa pieski, klikam OK. No i lecimy. To działa tak naprawdę jak zwykły pet. Pyk, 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 pyk. I pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę, suba z dzwonem. I powiedzmy, jak dobijecie 5 łapek w górę, to robimy całą serię z tego. Dobra? W sumie i tak zrobię, jak nie dobijecie, ale robicie te 5 łapek. Bo to będzie mi rozwijać kanał. Okej. Mamy te pety. Spoko. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Idę sobie otworzyć jajce. Jajco. Oj, lak, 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 lak. Co to w ogóle jest? Są to słabiutkie. Nie, tego nie chcę, tylko to chcę. Pyk. Czyk. Jeszcze jedno. I drugi raz czyk. Trzy one mają, okej. Oczywiście te dwa pieski zostawiamy na zawsze, bo one są najważniejsze. Ja już je blokuję. Okej. Kopiemy sobie tutaj na speedrunie. Pyk, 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 pyk. I w ogóle jestem zaskoczony, bo ja naprawdę długo nie grałem od zbanowania mi tamtego konta. Od zbanowania mi tamtego konta w Roblox, dlatego wtedy nie grałem. Teraz to jest seria bez rebeksów. Bez rebeksów. I pokażę wam, że można osiągnąć dużo. Dużo. Chyba coś dostanę do ładowania. Nie no. Zobaczmy, co w ogóle mamy w sklepie. Jakieś słabiutkie rzeczy. Lucky block. Dobra, kupiemy. Co mi tam z jakiegoś lucky blocka? Idziemy kupić sobie kolejną areę. Bum. Idziemy sobie otworzyć jajka. Teraz nawet nie musimy używać teleportu, jak chcemy iść na spawna, wystarczy kliknąć domek. XD.
I unlock. Unlock, ok. Teraz to sobie otworzymy kilka razy. Elefant. Elefant. I ostatnie. Trzy razy elefant. Bo to trzy! <laughs> Dobra, taki team nawet spoko. Czy tu jest w ogóle bank? Czy można mieć nieskończoność w ekwipunku i będzie lagować, jak nie powiem co? O, buścik. Co to jest? Na walk speed. A nie, nie chcę tego blokować. Dobra. Użyliśmy tak na 15 minut to jest. A bym chciał, bo ja zbieram na pandę, nie? Bo panda to też u mnie zostaje. W ogóle to mogę sobie kupić. Move fast. Free Diamond Climb! Jej! Jupi. O, magnet, dzień dobry. Brrr. O, brrr. Czekaj. Pyk, pyk. O, do... Co robią pety? Bo ja tu tylko klikam. Aha, one po prostu różne rzeczy niszczą fajnie. Dobra. Ja sobie trochę tu pozbieram. Zaraz się widzimy. Okej, już trochę tu otwieram. Czy mam jakiegoś shiniego? Nie mam. I mam 20 tych słoniów, nie. Ale mam 4 paprotki. Cyk. Cały team paprotek. I jeszcze mamy diamenciki. I niszczymy to. Niszczymy, niszczymy. No nie wiecie, jak spam. Chyba wam się to wyświetla. Takie białe kółko.
Okej. Okej, i mamy pierwszą książeczkę na speed. Dobra, pozbierałem trochę pieniążków i idziemy sobie kupić nowe jajka. Lecimy. Pum. Locet. I tu mamy jakiś inny. Squirrel. O, bir, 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 lepszy. Bir znowu. A bir to jest ten bardziej rzadki. Z czym tu potrafiam? Squirrel. Ja bym chciał tego jeszcze lepszego. Okej, squirrel. Znowu. Dobra, widzimy się, jak trafię tego najlepszego. Niestety nie trafiłem tego najlepszego. Mam do odebrania znowu klejnociki. Mam. <laughs> Dajemy pira. Dobra.
Tak się zastanawiałam, tak.
Okej, widzowie. Blokowałem dwa miejsca na pety w tej oto tu maszynie. Teraz potrzebuję 750. Także spoko. No i teraz będzie ogólnie więcej bić. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Dobra. Okej. Pyk, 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 pyk. I w ogóle odblokowałem nowy świat, także idziemy sobie otwierać jajka. Kto by się spodziewał? No nie chcę od ciebie trade'a, człowieku. Pumpkin Egg 4K. Ten 6K to ten się bardziej. O, to jest Scarecrow. Ej, to ja chciałem tą Turk. Ej, Turkę ich trafiłem, a ja chciałem tego. Bi. Ej, nie O, Viva! Dzień dobry.
A jak trafię tego Scarecrow, to będę zadowolony, bo bardzo lubię nim grać w pierwszym, ale niestety nie trafiłem. Sobie to otworzę. O, Tigera trafiłem! 50! I mogę go nawet założyć. Cyk. Raz, dwa, trzy. Tego i tego jednego. Dobra, ten team już wygląda fajnie nawet. Dobra, więc to by było na koniec tego odcinka. No i no jak dobijecie te tam 5 łapek w górę, to zobaczymy, czy będę to dalej nagrywał, czy jednak nie. Ja już się z wami żegnam. Narka.